Hej kochani, to jeszcze raz ja. Dzisiaj mamy oblot, nadal jestem przy moich reproduktorkach i pomyślałam sobie tak, że jeżeli już zaglądliśmy tam, gdzie jest większy osyp, no to kochani, tam gdzie nic nie lata, nic nie wylatuje, osyp jest praktycznie minimalny. Podejrzewam, że może te dwie pszczółki są właśnie z tego ula i tu może się u Was na przykład nadarzyć takie myślenie, no tam latają, tam jest osyp, tutaj jest to, a tu jest cisza, spokój, no nachylamy się nad tym ulem, jest dzień, więc nie za bardzo słyszymy, czy, to, czy ta rodzina żyje, więc wiecie, nasza wyobraźnia się nakręca w tym momencie, no jest źle, może nie żyją, może coś i już wiecie, się stresujemy, <laughs> już nie możemy wytrzymać. Pamiętajcie kochani, to też jest bardzo szybki wgląd, mamy pewnie uchylone wentylacje, nic się nie dzieje, po prostu czy sprawdzamy. Rodzina jest bardzo silna, aktywna, po prostu tyle nam wystarczyło, żeby zobaczyć, że w tej rodzinie jest wszystko w porządku. Może się też tak zdarzyć, że zaglądniecie do takiej rodziny, jest cisza i kompletnie nie widzicie od góry pszczół. Pamiętajcie, tutaj też nie zachow- nie zachowujemy się chaotycznie, zestresowani ze względu na to, że bywa tak, że kłąb nam się uwiąże bardzo nisko i praktycznie od góry jest niewidoczny. On jest całkowicie uwieszony na dole, od góry jest pokarm. Wydaje się, że ta rodzina jest martwa, nie ma nic, więc wiecie, zestresujemy się, rozsuwamy te ramki i nagle wyłaniają się te nasze piękne, cudowne kobiety. No i wtedy jest ten dylemat, no co wy tu robicie? Więc pamiętajcie, nawet jak się stresujecie, podchodzimy do ula w tym momencie z kapeluszem na głowie. Jeżeli byście się denerwowali, że tam gniazdo trzeba rozkopać. Tutaj pamiętajcie, też zachowujemy spokój. Jeżeli jest temperatura ciepła, a pszczoły się w ogóle nie oblatują, można zerkać. Ale jeżeli się już zestresujemy, a jest zimno, nie otwierajmy tej rodziny, zaczekajmy, jak się troszeczkę ociepli. Pamiętajcie, to, że my będziemy się stresować i grzebać po tym ulu, nic nie zmieni, a jeżeli ta rodzina faktycznie żyje, po prostu nie narazimy ją na rozejście, na stres i na niepotrzebne skutki uboczne na naszych oczach. Miłego!